W tym filmie zobaczymy, w jaki sposób możemy zarządzać artykułami, które widzimy tutaj właśnie w widoku artykułów. A więc zajmiemy się między innymi tymi oto przyciskami tutaj, filtrami oraz przetwarzaniem wsadowym. Jak już widzieliśmy, zwykłe tworzenie artykułu czy edytowanie go jest bardzo proste. Korzystamy tutaj z tych ikon. Tutaj tworzymy, za pomocą tej ikony możemy edytować artykuł, jeżeli wcześniej go zaznaczymy tutaj na liście. Zwykłe kliknięcie na tytuł artykułu również przeniesie nas do strony edycji artykułu. Jeżeli artykuł chcemy wycofać z publikacji, to możemy kliknąć po prostu w tym miejscu lub też po zaznaczeniu go tutaj na liście na ten przycisk. Dokładnie tak samo działa wyróżnianie artykułów. Wyróżnianie powoduje pokazywanie ich na stronie głównej naszej witryny. Tutaj trzeba powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy ewentualnie, a mianowicie działa to w tym momencie, ponieważ jako strona startowa ustawiona jest właśnie taka strona, która przedstawia nam wszystkie wyróżnione artykuły. W momencie, kiedy będziemy zajmować się tworzeniem menu, zobaczymy, że nie jest to jedyna opcja i że możemy tutaj ustawić inne rodzaje stron. Ale póki co tak właśnie jest, czyli na stronie głównej widzimy te właśnie wyróżnione artykuły. Następnie, jak widać, mamy możliwość archiwizowania artykułów. Oznacza to po prostu, że są one przenoszone do archiwum i nie będą widoczne na liście artykułów, na przykład właśnie przedstawianych tutaj na stronie głównej. Ja stworzyłem przed chwilą tutaj dodatkowy, prosty artykuł. Teraz go wyróżnię i spójrzmy, czy pojawia się on tutaj na stronie. I artykuł ten pojawia się tutaj u góry. Spójrzmy. Poniżej w kolumnie mamy drugi z wyróżnionych artykułów. I jeżeli teraz ten artykuł właśnie archiwizujemy, odświeżmy tą stronę, to zobaczymy, że nie jest on tutaj widoczny. Artykuły przeniesione do archiwum są cały czas opublikowane i jeżeli mielibyśmy do niego bezpośredni link, to można by go było pokazać na stronie, ale nie są one w tym momencie już prezentowane w tego typu listach artykułów. I przy okazji jeszcze jedna uwaga, jeżeli w menu mielibyśmy link do artykułu, który właśnie zarchiwizowaliśmy, to nadal ten link by działał, czyli po kliknięciu na niego artykuł ten zostanie pokazany, pomimo że znajduje się w archiwum. Jeżeli nasz zarchiwizowany artykuł chcemy teraz tutaj na tej liście zobaczyć, to musimy zmienić status tych artykułów, które są tutaj pokazywane i mamy tutaj między innymi właśnie zarchiwizowano. Kliknijmy tutaj i teraz widzimy już ten zarchiwizowany artykuł. Spójrzmy, tutaj jego status jest właśnie pokazywany teraz w ten sposób. Jest on wprawdzie nadal wyróżniony, ale znajduje się w archiwum. Żeby zmienić jego status, zaznaczamy go i klikamy na przykład na opublikuj.
I ponownie resetujemy tę listę. No i oczywiście artykuł ten już nie znajduje się w archiwum. Dokładnie w ten sam sposób działa wyrzucanie do kosza. Zaznaczamy, usuwamy. Sprawdźmy. W koszu artykuł ten się znajduje. Zauważmy, że teraz zmienia się ta ikonka i mamy możliwość opróżnienia kosza. A jeżeli artykuł chcemy znowu opublikować, to go zaznaczamy i publikujemy. Samo wycofanie z publikacji spowoduje po prostu ukrycie artykułu. Spójrzmy. F pięć i cały czas widzimy tylko ten jeden artykuł. Ja go ponownie opublikuję. I sprawdźmy. Tym razem jest on widoczny. Spójrzmy teraz jeszcze na działanie tej funkcji odblokuj. Jest ona przydatna wtedy, jeżeli artykuł został otwarty przez jakiegoś innego użytkownika, albo też i przez nas i jego edycja nie została poprawnie zakończona poprzez naciśnięcie zapisz i zamknij, lecz po prostu wyszliśmy z edycji artykułu do jakiejś innej strony. Spójrzmy, jak to wygląda. Ja wejdę teraz do edycji właśnie tego artykułu i teraz bezpośrednio stąd przejdę znowu na zaplecze. Przejdźmy do artykułów i spójrzmy. Dla Joomla artykuł ten jest cały czas otwarty przez jakiegoś użytkownika do edycji i z tego powodu pokazuje się tutaj właśnie taka kłódeczka. Oznacza ona dla tych użytkowników, którzy mają dostęp tutaj do zaplecza, że nie mogą oni edytować w tym momencie artykułu, bo jest on zablokowany do edycji przez kogoś innego. My jako użytkownik o najwyższej randze możemy oczywiście do niego wejść i go edytować, ale właśnie żeby tego typu blokady likwidować, możemy kliknąć sobie tutaj na tej kłódeczce albo po prostu zaznaczyć ten artykuł i kliknąć na odblokuj. Teraz jest on odblokowany i ponownie może być edytowany przez innych użytkowników. I spójrzmy teraz na te filtry tutaj. Jeżeli na przykład chcemy pokazać artykuły tylko z jednej kategorii, to ustawiamy to w tym miejscu. I teraz widzimy tylko właśnie artykuły z tej oto kategorii. Jest to przydatne, jeżeli mamy dużo artykułów umieszczonych w różnych kategoriach. Dokładnie tak samo korzystamy z pozostałych filtrów. Spójrzmy tutaj jeszcze teraz na nagłówki tych kolumn. Po kliknięciu na danym nagłówku możemy sortować według danej kolumny. Spójrzmy. Teraz sortujemy tutaj po kategoriach. Przydatne jest to w przypadku kolejności, ponieważ po włączeniu tej funkcji możemy jednocześnie zmieniać kolejność artykułów, jak widać w tym przypadku w obrębie danej kategorii. Może to być przydatne wtedy, jeżeli generujemy listy artykułów i jeżeli będziemy chcieli ustawić określoną kolejność artykułów na takiej liście, to możemy to zrobić właśnie za pomocą tej funkcji. Ja pokażę to na przykładzie artykułów wyróżnionych. W tym celu jednak będę musiał wyróżnić ten artykuł.
a ten nie. Chodzi mi tutaj o to po prostu, żeby te wyróżnione artykuły należały do tej samej kategorii, wtedy będzie to widoczne. Przejdźmy sobie teraz tutaj do wyróżnionych i tutaj widzimy tylko właśnie te wyróżnione artykuły. Także i w tym przypadku możemy właśnie zmieniać ich kolejność. Spójrzmy, jak wygląda to teraz. W tym momencie pierwszym artykułem na liście wyróżnionych powinien być ten, a ten powinien być artykułem drugim. Zobaczmy, jak to wygląda. Odświeżamy i tak rzeczywiście jest. Spróbujmy to teraz zmienić. Wystarczy kliknąć w tym miejscu. Artykuły zostały zamienione teraz właśnie miejscami. I odświeżamy stronę i rzeczywiście kolejność tych artykułów zmieniła się. Przejdźmy do widoku wszystkich artykułów i spójrzmy jeszcze na opcje znajdujące się poniżej, na przetwarzanie wsadowe. To jest również bardzo wygodne narzędzie, szczególnie wtedy, jeżeli chcemy przetworzyć jednocześnie kilka różnych artykułów. O co tutaj chodzi? Jak widzimy, możemy na przykład jednym ruchem zmienić poziom dostępu dla wybranych artykułów, czy też na przykład ustawić język, albo przenieść je, czy skopiować do jakiejś kategorii. Zróbmy to na przykład z tymi artykułami. Zaznaczam te dwa artykuły. Wybierzmy tutaj jakąś kategorię, na przykład ogólnie programy i wybieramy opcję przenoszenia i wykonaj. I spójrzmy, teraz artykuły te należą już do kategorii programy. Przywróćmy poprzednią wersję, czyli wybieramy tutaj kategorię Pinnacle Studio, przenosimy i wykonaj. Jest to więc bardzo wygodne narzędzie, które bardzo nam pomaga, szczególnie wtedy, jeżeli chcemy jednocześnie przetworzyć wiele artykułów.